Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym Techniusie i powiem Wam szczerze tak, dzisiaj bardzo ciekawy temat mi spłynął, taki, którego się nie spodziewałem. Ja wiecie, zawsze szukam tematu, który by mnie podjarał, którym naprawdę byłbym w stanie opowiedzieć coś, co do czego mam jakieś wewnętrzne troszeczkę przemyślenia, a nie tylko który jest czystą informacją, no bo taką czystą informację, no oczywiście takie tech newsy też są, ale to jest TechNIUS informacyjny plus przemyślenia. Przemyślenia dość ważne, bo dotyczą chińskich kart graficznych. Nie wiecie, chińskich na zasadzie, że Chińczycy zrobią jakąś rewizję od Intela, Nvidia czy AMD karty graficznej, ale swoje karty graficzne. I okazuje się, że dostaliśmy trzeciego gracza w postaci Intela, ale może naprawdę, naprawdę zająć niedługi odcinek czasu to, że za niedługo dostajemy czwartego, piątego, szóstego, siódmego, ósmego, dziesiątego gracza na rynku kart graficznych. Widzę w tym potencjał, no bo wiecie, na chwilę obecną wszyscy bardzo mocne podśmiechujki mają z kart graficznych chińskich, bo ich wydajność jest, no delikatnie rzecz mówiąc, mierna. Gdzie na początku mówi się o tym, że teoretyczna wydajność no jest całkiem, całkiem nieźla. Nie wiem, załóżmy na poziomie 2060, a koniec końców wychodzi, że taka chińska karta graficzna ma wydajność GT 1030. Natomiast to widać na przykład, jak działa ten kasus tworzenia karty graficznej, wchodzenia w ten rynek na przykładzie Intela. Bardzo dobrze to widać. Jakby mamy taką sytuację, którą możemy obserwować na bieżąco, której praktycznie, no ja na przykład za swojego życia w teorii mógłbym obserwować, ale jak zaczynał się ten cały rynek kart graficznych rozpędzać, ja miałem 5-6 lat, nie? Potem nawet mając lat 12, 13, 14 jeszcze nie byłem tak bardzo into technicznie w to wszystko. A teraz na podstawie Intela możemy na bieżąco obserwować, jak bardzo ważne w kartach graficznych są sterowniki. Że stworzenie karty graficznej pod względem takim fizycznym, wyprodukowanie, zaprojektowanie, wyprodukowanie kawałka krzemu, potem wypuszczenie tej karty graficznej, to jedno, ale to jest ta zdecydowanie łatwiejsza część tworzenia kart graficznych. Stworzenie sterowników, zoptymalizowanie tego hardware'u to jest kwestia numer 2. I wydaje mi się, że na chwilę obecną Jeżeli chodzi o stopień zaawansowania produkcji kart graficznych chińskich, to ten hardware powoli oni zaczynają ogarniać i wydaje mi się, że jest to naprawdę bliska perspektywa, że hardware będą mieli ogarnięty i potem zaczną szlifować sterowniki. Dodatkowym faktorem, który wpływa na to, że te karty graficzne chińskie mogą zacząć się szybko rozwijać, jest nacisk ze strony chińskich władz na to, żeby powstawał ich autorski sprzęt chiński, typowo chiński, chińskie procesory, chińskie karty graficzne, zresztą Ruscy też kombinowali bardzo mocno ostatnio ze swoimi procesorami Baikal, gdzie koniec końców straszna padaka z tego wyszła, też im tego za bardzo nikt nie chce produkować i tak dalej, ale jakby próbowali w tym kontekście działać. No wiadomo, stworzenie wewnętrznego procesora u nich było czymś innym podyktowane. U nich było to podyktowane bardziej takim uniezależnieniem infrastruktury wojskowej od sprzętu zachodniego, co jest w oczywistym względzie, biorąc pod uwagę ich ambicje, logiczne, z tego względu, że ich ambicje takie ekspansyjne prędzej czy później zresztą już to spowodowały, że zostaną oni od tych technologii odcięci mniej czy bardziej, więc chcą się uniezależnić. W Chinach działa to bardzo podobnie. Tyle, że Chińczycy oprócz ambicji jakby uniezależnienia infrastruktury krytycznej, państwowej, wojskowej od sprzętu zachodniego, to jest jeden filar tego ich uniezależnienia, a drugim filarem to konkurencyjność technologiczna dla szeroko pojętego biznesu i rozrywki, gdzie leży masę hajsu i warto by się po to pochylić. Dlaczego mają po to sięgać firmy zachodnie? Takie jest, podejrzewam, bardzo mocno myślenie w Chinach i u nich ten kazus, tak jak na Zachodzie, owszem, <laughs> chciałem powiedzieć już, że na Zachodzie te firmy same o siebie dbają, właśnie tak nie jest. Europa, Stany Zjednoczone, przez ostatni rok dostaliśmy całą masę programów ze strony tych państw na wspieranie rynku półprzewodników, żeby wzmacniać niezależność, czy to Stany Zjednoczone chcą się uniezależniać od półprzewodników bezpośrednio z Azji i to w takim kontekście, gdzie oni mają technologię, umią ją tworzyć, a chcą, żeby produkcja też mogła być uniezależniona. To samo chce Europa. Europa też chce mieć produkcję półprzewodników u siebie, więc zaczyna się gigantyczny wyścig zbrojeń, jeżeli chodzi o kwestię tworzenia i kwestię jakby projektowania tego wszystkiego. I Zachód ma technologie, które pozwalają jakby tworzyć i projektować, więc mają te technologie projektowe, mają to know-how, za to nie bardzo mają infrastrukturę. Mają oczywiście, tylko tak to upraszczam, nie mają tak rozwiniętej infrastruktury produkcyjnej, jeżeli chodzi o elektronikę i o rzeczy oparte o półprzewodnikach i tu mocny na to kładzisk mocny nacisk na to kładzie Zachód, na produkcję. Z kolei Wschód, który ma rozwiniętą te możliwości produkcyjne, zaczyna kłaść bardzo mocny nacisk na projektowanie, na wypuszczanie swojego sprzętu. Tutaj mamy takiego newsa, że kolejna firma chińska, Zihu Microelectronics, pokazuje, jakby zapowiada swoją kartę graficzną Zihu IDM 929, która ma w teorii osiągać wydajność na poziomie GTX 1650. I to wszystko jest zaledwie zalążek do tego, co w latach kolejnych będziemy widzieć ze strony Chińczyków, bo Chińczycy nie odpuszczą, tam cały aparat państwowy będzie wspierał ten rozwój, bo po prostu jest to dla nich takie, no wiecie, uniezależnienie się w tym kontekście, że już widzimy ten proces odcinania Chin od wszelkiego rodzaju technologii zachodnich. Może nie tak gwałtowny, nie tak mocny, jak stało się to w przypadku Rosji, ale on następuje. Zachód chce, żeby to było jak najmocniejsze, zwłaszcza Stany Zjednoczone. Z drugiej strony nie może tego zrobić tak na hardcora, no bo wiecie, no cała elektronika, z której korzysta Zachód, w większości jest jednak w tych Chinach produkowana, więc jest to takie, wszyscy wiedzą, do czego to dąży, a przynajmniej chce dążyć, czyli do jakby odcięcia jednych od drugiego, czyli Zachód chciałby zbudować u siebie fabryki, u siebie odpowiedniki TSMC, nawet TSMC przenieść na Zachód i wtedy powiedzieć: elo, my już was nie potrzebujemy. To samo chcą zrobić Chiny. Jeżeli oni nauczą się projektować ten sprzęt i tak dalej, mogą powiedzieć: nie no, my wam nie będziemy produkować tych kart graficznych, spadajcie, róbcie se, klepcie sobie tam, gdzie chcecie i kto pierwszy osiągnie ten punkt, że będzie w stanie robić i jedno, i drugie na swoim terytorium, ten zyska niesamowitą przewagę. Dlatego trwa teraz oto wyścig i między innymi na tym wyścigu potencjalnie my, gracze, możemy skorzystać tym, że dostaniemy całą masę takich chińskich przeróżnych kart graficznych, które będą alternatywą raczej nie w tej dekadzie, być może nawet nie w następnej, chociaż <coughs> w następnej już bliżej, ale może nie będą alternatywą dla tych super najwydajniejszych propozycji od Nvidia, od AMD czy nawet od Intela, ale za to w segmencie budżetowym, to co już wcześniej powtarzałem przy okazji newsów o kartach chińskich graficznych, będą alternatywą dla budżetowych konstrukcji, dla konstrukcji średniosegmentowych, których wbrew pozorom powstaje cała, cała masa, bo my gracze to jedno, ale wszystkie urzędy, szkoły i tak dalej, to też są takie instytucje, które na takich sprzętach bazują, które zamawiają tego całą masę firmy i korporacje. I to jest gigantyczny pieniądz, to się cały czas rozwija. Ten sprzęt przede wszystkim też nie jest wieczny. To nie jest tak, że ktoś kupuje komputer i ma go przez 20 lat i on się nie zużywa. To nie jest jak stół, jak jakiś mebel czy coś takiego. To wymaga częstszej wymiany, jeżeli służy do pracy czy do jakichś takich zadań, od których oczekujemy konkretnych, no nie wiem jak to ująć, konkretnych, no i widzicie, i tak nie bardzo wiem jak to, no rezultatów, tak? Chcemy, żeby nam gra działała, chcemy, żeby nam programy działały i tak dalej, i tak dalej. Co za tym idzie, jeżeli to wszystko się nam rozwija i coraz większej mocy obliczeniowej wymaga, tym będzie większy przemiał tego sprzętu, chociaż ja i tak uważam, że na kilkuletnim sprzęcie, i to takim nie kilku na zasadzie rok, dwa, a 4, 5, 6 lat cały czas można komfortowo korzystać. Tylko że ten sprzęt, który ma 6 lat, a z którego można dzisiaj komfortowo korzystać, to jest sprzęt, który 6 lat temu był sprzętem topowym. Czyli okej, jak ktoś dzisiaj kupi 4090, 4080, do tego i 7 i 9, czy Ryzena 9, Ryzena 7, te takie topowe, to może za 6 lat, 7, 8 nadal będzie to sobie dawało radę. Ale jeżeli dzisiaj ktoś złoży budżetowego kompa, to sorry, ale za 6, 8 lat ten komp no praktycznie z mało czym będzie sobie niestety radził. Oczywiście częściowo tak, ale wydaje mi się, że już będzie wymagał wymiany. I tutaj właśnie ten kawałek tortu cały czas rośnie, coraz większe pieniądze tam są, coraz więcej się płaci za przeróżnego rodzaju elektronikę, dlatego ten wyścig zbrojeniowy jest prowadzony i wydaje mi się, że on skończy się tym, że jeszcze w tej dekadzie, jeszcze przed 2030 rokiem zobaczymy karty graficzne, tak jak teraz zobaczyliśmy karty graficzne od Intela, które jeszcze niedawno były mrzonką, które jeszcze niedawno były tylko w kuluarach, o których rok temu mówiło się w postaci przecieków, że no, że zobaczymy zaraz karty graficzne. Koniec końców zobaczyliśmy je dużo później niż i tak się spodziewaliśmy, ale 3-4 lata temu mówiło się o kartach Intela. Wiecie, Intel chce robić swoje karty graficzne. I dzisiaj, tak jak mówimy o kartach chińskich, że wiecie, Chińczycy chcą robić swoje karty graficzne, a zresztą już nawet widzimy, że je robią, tak za 4 lata te karty, te firmy chińskie z kartami graficznymi będą w takiej sytuacji jak w tym momencie Intel, czyli wystawią swoje działa do segmentu niskiego i średniego i będą konkurować zarówno z Nvidią, AMD, jak i z Intelem, który już podejrzewam wtedy będzie miał mocniejszą pozycję niż ma obecnie. Dla nas oczywiście niewątpliwie w jakimś stopniu może być to plusem, a może być też minusem, nie wiem. Dajcie znać, co Wy o tym sądzicie.
Z reguły jest tak, że większa konkurencja na rynku sprawia, że dla klienta końcowego warunki są lepsze. Czy tak będzie? No, stawiam, że raczej tak. No, oczywiście, jeżeli przetasowania czy warunki polityczne na świecie na to pozwolą, bo może być tak, że faktycznie za niedługo, jeżeli dojdą już do takich, wiecie, do takich etapów, że to, co mówiłem na początku jakby tego filmiku, że opracują te technologie, każde dla siebie produkcyjną, jedni produkcyjną, inni projektową, to mogą się zacząć odcinania. No, już nie będzie można, to co z tego, że Chińczycy będą mieli te karty graficzne, jak nie będzie ich można kupić, jakby po prostu będzie zakaz sprzedaży tych kart graficznych w krajach zachodnich, no i vice versa, nie? Ta technologia zachodnia nie będzie mogła być sprzedawana w Chinach. Z kolei jakby kraje zachodnie, firmy zachodnie bardzo nie chciałyby być odcięte od Chin. Chiny w tym momencie to jest gigantyczny rynek, na którym chcą być wszyscy. Od producentów ubrań i kosmetyków po producentów elektroniki. Nikt nie chce rezygnować z tamtego rynku. Tam jest gigantyczny pieniądz, tam jest bardzo mocno rosnąca w siłę klasa średnia i też ludzie bogaci, gdzie, wiecie, same Chiny, takie firmy na przykład ekskluzywne, produkujące kosmetyki czy ubrania dla przykładu, one by mogły zrezygnować z Europy. Im Europa do niczego nie jest potrzebna. Same Chiny są większym rynkiem niż cała Europa. Cała Europa, która teoretycznie ma bogatsze społeczeństwo niż w Chinach, ale w Chinach no, generalnie pomimo iż procentowo ta warstwa społeczna, na którą stać na więcej rzeczy, jest bardzo mała w ujęciu chińskim, tak w porównaniu do Europy jest taka, że no generalnie przykrywają nas czapką, jeżeli chodzi o swoje finanse i to, ile mają pieniędzy na takie wydatki. W związku z tym no, Europa jest takim średnio tutaj rynkiem atrakcyjnym. Co innego Stany Zjednoczone, to jest już taki dość, też już większy rynek. No i też na innych zasadach funkcjonujący, no bo to jednak stamtąd się te produkty w większości wywodzą. No ale Europa może zostać w takim dość nieciekawym punkcie, no bo de facto nie ma za bardzo nic swojego. O, mamy Goodrama. Goodrama mamy, jest nasz, polski i jednocześnie europejski chyba. Z tego, co się orientuję, to jeżeli chodzi o taką stricte elektronikę, to największy producent takich rzeczy do kompa w Europie. Tak mi się wydaje, z takich, wiecie, podstawowych podzespołów. Jeżeli się mylę, to mnie wyprowadźcie z błędu. Dajcie znać, co o tym myślicie, bo to jest taki ciekawy temat, który właśnie mi się w głowie urodził, że No, teraz to tak tylko mówimy o tych chińskich kartach w ramach jakiejś tam ciekawostki. Większość z nas traktuje to, no bo jako ciekawostkę, no co z tego, że jakiś Uni wychodzi, no ma 1060 moc, ale kto to kupi, jak mało kto, wiecie, chce teraz ryzykować kupując Intela, gdzie Intel już bardzo mocno wszystko swojego poprawił. To taka chińska karta graficzna, jak to w ogóle będzie działać, czy to warto kupować, no może ze stówkę bym za to dał, żeby sprawdzić tak z ciekawości, czy to działa, nie? Ale za 3, 4, 5 lat ta perspektywa znacząco się zmieni. A takie przynajmniej są moje przewidywania. Dajcie znać, co Wy o tym sądzicie. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. No i oczywiście standardowo życzę miłego, no, tym razem już niemalże nocy, wieczoru czy też dnia, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia w kolejnym filmie, który już jutro. Na razie. Cześć.